Dziś wizyta w najwęższym i najdłuższym mieście w Europie, 24 km długości i tylko 100 metrów szerokości.
No a teraz, moi drodzy, jesteśmy na La Mandze, czyli na tej takiej mierzei. I składa się mostek, bo przepłynęły trzy żaglóweczki, które by się inaczej nie zmieściły. Fantastyczne miejsce. W opisie zobaczycie, gdzie to dokładnie jest. I mam nadzieję, że podoba Wam się ta seria o tej części Hiszpanii.
Ooh la la, ooh la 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 la. Teraz czuję smak wakacji. Wstaję rano, ale nie do pracy. Z lodem piję zimne Bacardi. W koło gorące kobiety na plaży. Teraz czuję smak wakacji. Wstaję rano, ale nie do pracy. Z lodem piję zimne Bacardi. W koło gorące kobiety na plaży. Ooh la la, ooh la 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 la, ooh la la, ooh la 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 la.
Madryt, La Manga, dziś Hiszpania, wczoraj Praga. Madryt, La Manga, dziś Hiszpania, wczoraj Praga. Madryt, La Manga, dziś Hiszpania, wczoraj Praga.
Z Sylwią i z Konradem, moim bratem, przyjechaliśmy na koniec prawie La Mangi naszym furkiem i już Wam pokażę coś bardzo fajnego, tylko się rozglądamy, czy nic nie jedzie. Patrzcie, jaki mostek. I to jest drugi kanał, którym woda się dostaje z pełnego morza, stamtąd do zatoki, którą Wam później pokażę, zobrazuję, a mostek wygląda tak. Świetny, co? Zaraz nim sobie przejedziemy tam i z powrotem. Nachylenie jest niesamowite. O, Konrad z Sylwią się wdrapują. A my tu za tydzień przyjedziemy ze znajomymi na pierwszy w tym roku jet ski, bo już jest kwiecień, więc wypadałoby uruchomić. La Manga, starsze miejsce, taki półwysep długi, trochę jak Hel, tylko bardziej zamyka zatokę. I właśnie się wspinam na ten mostek. Właśnie się wspinam, nic mnie nie przejedzie. To idziemy dalej. Tam ekipa robi sobie fotki. A tu, o, to jest strona od zatoki. Trochę jak kanały na Florydzie.
Pomiędzy którymi można sobie przepływać. Bardzo fajna sprawa. A tam już widać morze. O, samochód ledwo podjechał. Kurczę, jakie fajne miejsce do mieszkania. Prosto wychodzisz z domu i masz morze, możesz mieć własną łódkę przyczepioną. Taka akcja. Może z drugiej strony. Oczywiście to jest poza sezonem, więc nikogo tu nie ma. A wygląda to tak. Wam zobrazować. O, tu jest taka fajna restauracyjka. Wszyscy przebrani za Flintstonów i księżniczki. Jakiś event prywatny, ale to jest ta zatoka z wyspą na środku. A tu już z drugiej strony mamy morze, do którego błyskawicznie dojdziemy sobie. No i jesteśmy, jak widzicie, otwarte morze, więc oczywiście troszkę więcej fal, troszkę mniej łódek, ale też pięknie. Jedna rzecz fajna w Hiszpanii jest taka, że wszędzie, wszędzie na plażach jest podciągnięta woda, żebyś sobie opłukał nóżki po wyjściu z plaży albo do innych rzeczy. Świetna, świetna sprawa. A La Manga od strony morza wygląda tak. I ekipa wygląda tak. Jak tu się nie cieszyć z pobytu i z życia w takim kraju. Zaraz zmoczymy nóżki, zobaczymy, jak ciepło jest. Jest kwiecień i woda jest o wiele cieplejsza niż w Bałtyku w lecie. Jest mega. Jeszcze chłodna, ale za miesiąc już będzie super. I czyściusieńka.
Yo, yo, yo!
Jak tam?
Madryt, La Manga, dziś Hiszpania, wczoraj Praga. Praga.
Jak tam jest, chłopaki?
Fajnie, cieplutko, kan.
Który dzisiaj? 13 kwiecień.
A co, odbierzesz go za parę dni, czy?
Tak. <laughs> Oceniam stan ciepłości wody.
Oceń stan umysłu. No i żegnamy się z plażą od morza. I idziemy z powrotem na drugą stronę mierzei. Z La Mangą to jest tak dziwnie, bo z jednej strony jest bardzo fajnie rozbudowane, jest dużo miejsc, dużo restauracji, dużo bloków, ale wszystkie nie są nowe to budynki. Tak jak to. Dużo jest czegoś takiego, czyli takie lata 80., 90. max. Aczkolwiek już zaczynamy widzieć nowsze budynki, które się stawiają na miejscu starszych, więc zakładamy, że jest trochę walki o ten teren i cena ziemi jednak rośnie. A tymczasem nie możemy się doczekać, aż zwodujemy tutaj jetski i popływamy sobie. Szczególnie po tej stronie, od strony zatoki. Dlatego, że tu nigdy nie ma fal. Praktycznie nigdy. Oczywiście nie ma fal. Prawie nigdy nie ma fal.
Nie ma fal, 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 nie ma fal.
Dlaczego? Dlatego, że woda tu wpływa tylko dwiema cienkimi rzekami. Jedna jest przy moście zwodzonym, który widzieliście albo zobaczycie, zależy jak złożę ten filmik. A druga jest na końcu samym cypla, gdzie się zaczynają różne takie bagna.
I to wszystko z naszej szybkiej wycieczki na La Mangę. Dajcie suba, lajka i rzućcie okiem na nasze inne odcinki.